Cześć! Czy pamiętacie, że Dorotka razem ze swoim psem Toto udała się żółtą drogą do Szmaragdowego Grodu, aby odnaleźć tajemniczego czarnoksiężnika z krainy Oz? Posłuchajcie, co wydarzyło się dalej. Po ponad godzinie marszu zatrzymali się, żeby odpocząć. Dorotka wspięła się na przydrożny płot i przyglądała wielkiemu polu zboża. Na jego środku stał przywiązany do tyczki strach na wróble z głową zrobioną z małego worka wypchanego słomą, na którym ktoś namalował oczy, nos i usta. Zaciekawiona Dorotka podeszła bliżej. Dzień dobry, powiedział strach na wróble. Zamrugał i odchrząknął. Kim jesteś? Dorotka szeroko otworzyła buzię ze zdumienia, ale szybko doszła do siebie i opowiedziała swoją historię. Wyjaśniła, że chce poprosić o pomoc czarnoksiężnika z krainy Oz. A kto to taki? Zapytał ciekawie strach. Jak to? Nie wiesz? Zdziwiła się Dorotka. Nie, ja nic nie wiem. Zamiast rozumu mam w głowie słomę. Odparł strach i smutno pokręcił głową. Myślisz, że jeśli poszedłbym z tobą do Szmaragdowego Grodu, czarnoksiężnik dałby mi rozum? Warto chyba spróbować, prawda? Stwierdziła Dorotka. Masz rację, dziękuję, odpowiedział strach na wróble z wdzięcznością. Dorotka pomogła mu zejść z tyczki i razem wyruszyli żółtą drogą. Po kilku godzinach Dorotce zachciało się pić. Zdawało jej się, że słyszy dobiegający z pomiędzy drzew szmer strumyka. Weszli więc do lasu. Na miejscu okazało się jednak, że to raczej odgłosy kogoś w poważnych opałach. Coś zabłysnęło. Przed nimi stał człowiek z blachy. Nad głową trzymał siekierę. Dzień dobry, słyszy mnie pan? Powiedziała po chwili Dorotka. Tak, tak, słyszę, odparł blaszany drwal. To pan wydawał te dźwięki? Zapytała dziewczynka. Tak, ja. Już od ponad roku jęczę i zawodzę, ale nikt nie chciał mi pomóc. My chętnie panu pomożemy. Proszę tylko powiedzieć, co mamy zrobić, zaofiarowała się Dorotka. Och, pięknie dziękuję. Tam jest moja chatka, powiedział i wskazał kierunek. Na stole leży puszka smaru. Przynieście ją proszę i naoliwcie mi stawy. Tak zardzewiałem, że już w ogóle nie mogę się ruszyć. Blaszany drwal wylewnie podziękował Dorotce za pomoc w nasmarowaniu. Gdyby nie wy, utknąłbym w tym miejscu na długie lata. Zwykle nikt tędy nie przechodzi. A co was tu sprowadza? Zmierzamy do Szmaragdowego Grodu, wyjaśniła Dorotka, do wielkiego czarnoksiężnika z krainy Oz. Pragnę zapytać go o drogę do domu, a strach na wróble potrzebuje rozumu. Hmm, a myślisz, że mnie mógłby dać serce?
Nie wiem na pewno, ale to możliwe. Jeśli zdoła obdarzyć stracha rozumem, na pewno znajdzie i serce dla ciebie. W takim razie idę z wami, oznajmił blaszany drwal. Grupka wyruszyła w dalszą podróż żółtą drogą. Las robił się coraz gęstszy i ciemniejszy. Nagle usłyszeli przeraźliwy ryk i na drogę wyskoczył olbrzymi lew. Jednym ruchem łapy obalił stracha na wróble i blaszanego drwala, po czym zwrócił się w stronę Dorotki. Toto jednak rzucił się na lwa, wściekle ujadając. Lew już otwierał paszczę, żeby ugryźć psa, ale Dorotka z całej siły walnęła go w nos. Taki wielki, a chce gryźć małego szczeniaczka, ale z ciebie tchórz? Zawołała. Przyznaję, jestem tchórzem. Na każdy najmniejszy hałas serce zaczyna walić mi jak młotem, wyznał lew ze łzami w oczach. Przynajmniej masz serce, nie to co ja, odparł drwal ze smutkiem. A ja nie mam rozumu, oświadczył strach na wróble. Dorotka zaś chce wrócić do domu. Idziemy prosić o pomoc czarnoksiężnika z krainy Oz. Jeśli nie macie nic przeciwko, dołączę do was i poproszę go o odwagę, powiedział tchórzliwy lew. Ruszyli więc dalej z lwem u boku. Po wielu godzinach ich drogę przeciął głęboki, stromy wąwóz. Na drugą stronę można było przejść jedynie po wąskim pniu drzewa przerzuconym nad przepaścią. Szybciej! Niedaleko stąd mieszkają kalidasy, to wstrętne bestie! Wyszeptał tchórzliwy lew. Właśnie zaczynali przechodzić przez niestabilny most, kiedy z leśnej gęstwiny dobiegł ich okropny ryk. Biegły ku nim dwa ogromne stwory o ciałach niedźwiedzi i głowach tygrysów. Kalidasy goniły ich po kładce. Blaszany drwal poczekał, aż cała gromada przejdzie na drugą stronę, po czym przerąbał siekierą pień. Most runął w przepaść, a z nim dwa potwory. Jesteśmy uratowani! Wykrzyknął strach na wróble. Nie! Zawołał blaszany drwal do Dorotki i lwa, którzy zanurzyli się w pole pełne maków. Za nic w świecie ich nie wąchajcie! Drwal wytłumaczył, że mocna woń maków może spowodować wieczny sen. Było już jednak za późno. Wkrótce Dorotka zasnęła. Jeśli ją tu zostawimy, czeka ją pewna śmierć, stwierdził tchórzliwy lew. Ja też czuję, że zamykają mi się oczy, a to to już zasnął. Blaszany drwal i strach na wróble okazali się jednak odporni na dziwne działanie maków.
Lwie, uciekaj stąd jak najszybciej, jesteś zbyt ciężki, nie damy rady cię ponieść, powiedział Strach. Spróbujemy z drwalem uratować Dorotkę i Tota. Blaszany drwal i Strach na wróble złapali się za ręce. Na utworzonych w ten sposób noszach wynieśli Dorotkę i Tota poza makowe pole. Kiedy dotarli na jego skraj, znaleźli lwa pogrążonego w głębokim śnie. I co teraz zrobimy? Zapytał zrozpaczony drwal. Wtedy wpadła na niego mysz uciekająca przed wielkim kocurem. Blaszany drwal złapał przerażoną istotkę i pogroził kotu siekierą. Dziękuję, uratowałeś mi życie, powiedziała myszka. Tymczasem setki myszy polnych wyszły ze swoich norek. Jestem królową myszy polnych. Czy ja i moi poddani możemy ci się jakoś odwdzięczyć? Strach na wróble wpadł nagle na świetny pomysł. Gdyby gryzonie połączyły siły, mogłyby przenieść lwa z dala od szkodliwych maków. Wspólnymi siłami myszy zdołały podnieść śpiącego lwa i przenieść go na trawę, gdzie leżeli już Dorotka i Toto. Potem zniknęły na polu. Kiedy Dorotka, Toto i tchórzliwy lew w końcu się obudzili, Strach na wróble i blaszany drwal pokazali im wspaniały widok. Niebo lśniło pięknym, zielonym blaskiem. Szmaragdowy gród musiał być niedaleko. Zapraszam Was na kolejne spotkanie z Dorotką.